Witam Was bardzo serdecznie w Wykopki w poszukiwaniu Historii na wyprawie. W okolicy krążą burze. Przed chwilą było niezłe gradobicie i niezła ulewa. Idziemy dzisiaj w takie oto miejsce. Taki stary wąwóz. On się nazywa wąwóz Barowskiego, czy coś takiego. No i mamy ze sobą jak zwykle wykrywkę Bogdana, łopatę Hele, mini Hele. No i dzisiaj nawet jeszcze się mi nie rozładował Dareczek, ale go już ładowałem, żeby czasem nie padł podczas wyprawy, nie? E, jak widzimy, ten wąwóz mm, jest tam. E, żeby tam dojść, to trzeba obejść cały ten las. Calutki dookoła. Ale przy okazji, obchodząc ten las, wiadomo, że będziemy sobie spacerować z pieskiem. Żartuję. Z Bogdanem będziemy spacerować. Tak więc do pierwszego dołka. Powiem wam, mamy jakiś sygnał. Nie wiem, czy ta burza zaś nie przyjdzie. Powiem wam, człowiek cały tydzień harował w pracy. A idzie na... O, widzimy. No, no nie musimy szukać. Tatra. Jasne, pełne. No i to taki pierwszy dołek. Do zobaczenia do następnego. Może już się spotkamy w wąwozie, chyba jeszcze tu, chyba że coś jeszcze tu znajdę przy okazji. Tam jest masakra. Krążą burze. Jest fajny las. Tylko nie te burze. Idziemy sobie właśnie tym lasem, właśnie do tego wąwozu. Tu nie będzie się gdzie ukryć. Zaś zaczyna padać. Chyba że to z drzew jeszcze. Mam nadzieję. Bo będzie ciężko. No jest git, myślę, że... Myślę, że zdążę. Patrzcie, jaki ciemny las. Będę szedł brzegiem. Walnęło plus osiemdziesiąt, ale głęboko. Wiecie?
Pamiętam, byłem w, tym, w tamtym roku w tym lesie ciemnym. Fanty fajne się pokazywały, no ale burza przyszła, musiałem się ewakuować. A idę w zupełnie ciekawsze miejsce niż ten mroczny las, jak widzimy. Tak więc znajdę coś, to wam pokażę dopiero no, do następnego fantu, bo coś tam wcześniej było. Ale grzmi, powiem wam, nie wiem, może ta burza poszła, odeszła. Widzicie? Na monetę przerywany. Sprawdzimy, czy to rzeczywiście jest moneta, czy nie. Coś spadło. Czy nie, z zapalnika. Kawałeczek z zapalnika. Do następnego. Nie wiem, coś mamy. Wygląda mi to na coś metalowego. O. Z konia taka część, albo z kosy. Taka obręcz. Do następnego. Strasznie jest w tym lesie, wydaje się, że ktoś idzie. No i, no i pogoda się wybrała. Pada deszcz, no i jeszcze tych liści drzew nie przelewa. Ale powiem wam, no, jedyny dzień, gdzie mogłem wyjść na wykopki, to był dzisiaj. Cały tydzień nie lało. A dzisiaj, kiedy się wybrałem, no niestety, no, jak nie przestanie, no to wyprawa będzie przerwana, a widzimy fajny las przed nami. O, coś tu mamy. Ciągle pada. O, coś fajnego. Widzicie, najlepsze fanty zaczynają wychodzić, kiedy już zaczyna padać i trzeba iść do domu. Do następnego, no może, no może jeszcze to przestanie, no. Pójdę pod ten największe drzewo i się schowam. O. No to następne znalezisko, też nie wiem co to jest. Blisko tego pierwszego z dziurką. No nic, idziemy dalej. Oby przestało.
Już mamy jakiś kamień, który wykrył. Wykrywacz mi po prostu Rutus nie zdyskryminował. Na ten to już wszystko wiadomo wykrywa. Też go weźmiemy do oczyszczenia. Zaś coś mamy, taką literę L. Powiem wam, że leje taki deszcz, no. Deszcz był potrzebny. Ale czemu akurat dzisiaj? Ale wychodzą fajne fanty, to zrobię to dla was, że zostanę. Oczywiście, jak, chyba że widzę jakieś gradobicie. W takim oto lasku. Widzimy dwie ryły w ziemi. Prawdopodobnie z jakiegoś starego ogrodzenia. Chociaż nie wiadomo, deszcz pada. Dalej. Bardzo szkoda, ale nie poddajemy się. Jak widzimy. Fajnie by było zrobić drugą stronę. To są rzeczy naprawdę tajemnicze jak to z moździerzu. Ziemsko to wyglądało w tej ziemi. Kurde, ten deszcz. Co mi zaszkodzi, no, zajrzeć. Mam gumowce, gumofilce. Deszcz pada. Co mi zaszkodzi zrobić drugi odcinek z tego, ale chodzimy jeszcze, nie poddawamy się. Ale sarny leciały. Kawałek pierścienia wiodącego. Może dzisiaj jak tak pada deszcz, to zróbmy jedno. Byłem tu w tamtym roku z Garretem. No i po prostu yy, nie dokopałem się. Trzeba uważać na sarnę. Ale dzisiaj <clears throat> jestem tutaj z Rutusem. Wciąż mamy sygnał. Choć jak mam rękę brudną z tej łopatki. Czyli to jest tu, bo raczej to jest tak. Patrz tu, bo to jest jakaś dziura. No nie. Bo to była ta dziura. Zakryłem ją patykami? Nie. No też jest coś.
No, chodzi nam o to, no i nie wiem, no sprawdzę. Tajemnica dziury numer dwa. Nie wiem, czy to jest ta dziura, co ją kiedyś znalazłem, ale całe było świeżo. Uwierzcie mi, coś zakopane. Pada deszcz. Nie wiem. Nic nie widać. Ulewa. Jestem już blisko. Tyle dobrze, za chwilę wam pokażę, co to będzie i się zmywam. Jak widzimy, jakieś stare garki są zakopane. Może to jakieś śmietnisko było, ale y, rozwiklaliśmy zagadkę. Oto właśnie tej dziury. Jesteśmy cali y, brudni. Hela. Chyba tylko nie ucierpiał Bogdan, bo jest czysty, a Hela jest w masakrycznym stanie. No i ucierpiał Darek, bo jest brudny, ale jest wodoszczelny. A za chwilę ja nie będę wodoszczelny przy takiej ulewie. Tak więc yy, kończymy dzisiejszą wyprawę. Na pewno jeszcze tu wrócimy. Zapraszam Was do lajkowania e, mojego odcinka, do subskrybowania mojego kanału. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie.